Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w przeglądzie kolejnej darmowej paczki modów dla pań. Tym razem przepiękna i nowa, najnowsza kolekcja właśnie od Sentate. Mała, ale za to bardzo, bardzo urocza, więc już na wstępie mogę Wam ją serdecznie polecić. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. To jest chyba jeden z moich aktualnie ulubionych twórców modów. I co? I bierzemy się za przeglądanie. Jak ją zobaczyłam, to się zakochałam. Pierwsza rzecz, zaczniemy sobie właśnie od góry. Mamy rzeczy na górę, mamy na całe ciało i mamy dolną część garderoby, kilka dodatkowych rzeczy w dodatkach i chyba jedne buty. Za chwilę to wszystko przejrzymy, ale zaczynamy od góry. Piękny sweter z bluzką. Ja jak zawsze żałuję, że jest krótki, ale powiem Wam, że on mi się mimo wszystko bardzo, bardzo podoba. Ja wolę takie dłuższe rzeczy, ale myślę, że z tą spódniczką wygląda przeuroczo, ma piękne kolorki. Żałuję, że właśnie nie ma chociaż jednej dodatkowej wersji takiej długiej, <laughs> którą można by było sobie nosić też w chłodniejsze wieczory. Jakie ładne! No dobrze, markowe, markowe. Mega śliczne są te ciuszki. No wyjątkowo mi się ta kolekcja podoba, bo już sobie ją troszeczkę potestowałam, właśnie robiłam stylizację na wstęp, więc trochę te rzeczy przejrzałam i powiem Wam, że strasznie mi się podobają. No jedyne, czego ja żałuję, to to, że one nie są dłuższe, te rzeczy, te góry, ale są tak urocze, że i tak będę z nich korzystać, bo są po prostu przepiękne, takie grube, napompowane rękawy, ale mega, kurczę, super, piękna tekstura, piękny dekolt wycięty w literkę V, mega, mega. No i co ja bym Ci tutaj zostawiła? Może zostawię Ci teraz na przykład ten sweterek tylko w takim o delikatnym różu, chociaż ten beż mi się też tak strasznie podoba. Dobra, zostawię Ci to, bo to jest taki brudny róż. I lecimy na dół, do dolnej części garderoby. Mamy pierwszą spódniczkę, <laughs> bardzo ultra krótką, ale wygląda dobrze, wygląda zadziornie. No i mnóstwo kolorów. Paleta jak zawsze piękna, ale to jest krótkie, o kurcze. No ultra krótkie. Pod to to chyba trzeba by było założyć jakieś spodenki, <laughs> tak mi się wydaje, bo to jest naprawdę... Dobrze, że Simsy to Simsy, nie? Ale piękne, ojejku, jaki to będzie cudowny zestaw tworzyć z tym swetrem, zaraz Wam pokażę. A nie, tutaj nie ma tego, to tu było, dobra. To tu było właśnie z tymi paseczkami, proszę bardzo, ale to śliczne! Ojej, gdyby była odrobinę dłuższa, to myślę, że spokojnie mogłaby robić za jakiś szkolny mundurek ta spódniczka. No i lecimy dalej, kolejna spódnica z takimi mocnymi łańcuchami, trochę bardziej już coś imprezowego, ale też mi się mega, mega podoba. Powiem Wam, że ta kolekcja pasowałaby mi do wilkołaków. Dajcie znać, czy Wam też. Wydaje mi się, że właśnie fajnie by się komponowała z jakąś taką zadziorną wilczycą. Wydaje mi się, żeby właśnie pasowała. I jeszcze jedna spódniczka, tylko ta jest jeansowa. Tamta była taka materiałowa, lateksowa czy coś, tak się to trochę błyszczało, a tutaj mamy coś przypominającego jeans i to jest przepiękne.
O tak, mega. Żałuję, że nie ma też wersji bez tego tutaj łańcucha, ale z tym łańcuchem wygląda obłędnie i wow, kurczę, jak ja lubię mody od tego twórcy. Ach, dobra, zawsze się zachwycam, ale no wybitne, wybitne. I przeskoczymy teraz do kategorii na całe ciało. Mamy trzy sukienki, ta ostatnia jest od innego twórcy, więc tym się nie sugerujcie. No i pierwsza to jest długa kiecka, bardzo długa. Wydaje mi się, że ja mam podobną chyba z jakiejś innej paczki, ale ta jest przepiękna, jest jeszcze tutaj przewiązana takim paskiem z klamrą grubą i cudownie widać marszczenia. Tak powinny być wykonywane obiekty Maxis Match. Są przepiękne. O wow, dobra, wiem już, kto będzie to nosić u mnie w serii. Och kurczę, ale mi się to podoba. Piękna, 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 totalnie piękna i ma tyle różnych kolorów, że na pewno znajdziecie tutaj coś dla siebie. Uwielbiam to, uwielbiam. I jeszcze jedna kolejna, właściwie taka bardzo zadziorna propozycja. Mega mi się też podoba. Strasznie lubię tę szarą teksturę, bo ona wygląda, jakby była trochę przybrudzona, jest taka niejednolita. No mega mi się podoba. Jest taka poszarpana, więc myślę, że też ten łańcuch idealnie gra z tym poszarpanym dołem. No tak, to jest to, tak. Będę to zakładać na jakieś moje przyszłe wilczyce. Wow, cudo, cudo z tym nadrukiem. I jeszcze jedną mamy tutaj. O, wow, z klaunem, ale epickie. Dobra, te z nadrukami mi się podobają jeszcze bardziej. To jest świetne, z tym tygrysem. Szkoda, że nie z jakąś pumą. No, puma by chyba nawet lepiej wyglądała. Jakiś taki czarny, wielki kocur. I jeszcze jedna, tylko że z podłożoną koszulą. I to też wygląda super, chociaż ta mi się chyba bardziej podoba. Ojejku, jakie to ładne, ale żałuję, że tutaj jest narzucony ten łańcuch, bo ona byłaby przepiękna bez tego łańcucha w tym wydaniu, z tą koszulą. W ogóle potrzebuję tej koszuli samej w sobie, po prostu tej koszuli. Kurczę, muszę sprawdzić, czy ten autor ma gdzieś może... <gasps> O, jaka cudna, ojejku. Żałuję, że nie dodał właśnie tej koszuli osobno do tej paczki. O, wow, jaka piękna. W ogóle jest pięknie skrojona, tutaj pod szyją, piękne są te tekstury. Ach, ale bym cię chciała rozebrać z tej bluzki narzuconej na tę koszulę. Cudne, cudne to, ale zestaw też mi się bardzo podoba w tym komplecie z tą bluzką, tylko no mówię, ja bym jeszcze chciała widzieć tę koszulę samą w sobie, bo wiem, że byłaby przepiękna, ma piękne te pasy. Pasy mi się zawsze bardzo podobają, ale te jakoś tak wyjątkowo uważam, że są wdzięczne bardzo. No i przejdziemy sobie tylko, co ja Ci teraz zostawię? Może zostawię Ci to, bo to mi się tak strasznie podobało, więc zostawimy Ci właśnie tę sukieneczkę. Przejdziemy sobie do butów. Na dół mamy jedne nowe buty, wysokie na takiej koturnie i na obcasie. Raczej imprezowe, bo błyszczą się jak nie powiem co, ale są ładne, mi się podobają, więc też myślę, że będę spokojnie wykorzystywać, chociaż może i na zimę by się nadały, tylko no błyszczące są, takie brokatowe bardziej właśnie, ale A nie, czekajcie, te są takie bardziej szare. No, te są chyba takie neutralne, z drewnianą podeszwą. Całkiem spoko, całkiem uroczo, chociaż ja średnio przepadam za butami takimi ściętymi na prosto tutaj w palcach, ale myślę, że te akurat mają swój klimat, więc też raczej będę wykorzystywać. I mamy również te podkładki, podmianki właśnie. Do tej sukienki macie podmiankę na koszulę. Możecie sobie właśnie wymieniać na inne gładkie koszule i łączyć sobie, jak Wam się to podoba, tylko jak sobie zamarzycie. Więc macie naprawdę masę różnych możliwości i kombinacji z tą podmianką. Do tego jeszcze chyba jest, aha, dobra, jest jeszcze właśnie, są te wszystkie pasiaste i te wszystkie wzorzyste, także no cała masa różnych kombinacji nagle nam się tworzy. I również mamy podmiankę pod tę pierwszą koszulę, o właśnie tę, tylko dam Ci może jakąś spódniczkę do tego, żebyś mi tak nie paradowała. I teraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać z podmianką. Możecie sobie zmieniać tę koszulę, która jest pod spodem. Mega fajna sprawa, bo możemy sobie właśnie ustawić dowolny kolor. Wow, z pomarańczem to ładnie wygląda. No, pomarańczowa koszula i tutaj czerń. Mega, strasznie mi się podoba. <laughs> I tak prezentuje się moja wystylizowana Amelka w tej kolekcji. Mam nadzieję, że paczka Wam się podobała, bo mi bardzo. Dajcie znać, jakich kolejnych modów chcecie, żebym Wam poszukała. Zapraszam Was do łapkowania, komentowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie. No i cześć! Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.